Nadal nie jesteś zarejestrowany w 1win za pomocą kodu promocyjnego MEGAN251. Więc po prostu nie wiesz, co tracisz. Słuchaj uważnie. Nawet jeśli masz już konto, zapomnij o nim. Utwórz nowe konto i użyj kodu promocyjnego MEGAN251. To on otwiera dostęp do bardzo specjalnych warunków, których nie znajdziesz nigdzie indziej. A oto najważniejsze dla każdego nowego gracza, zgodnie z tym kodem promocyjnym przypisany jest osobisty dział menedżerów niesamowicie pięknych dziewcząt. Tak, dobrze słyszałeś. To prawdziwe dziewczyny na żywo, nie boty, nie autorespondery. Przechodzą najtrudniejszą selekcję, aby być w zespole 1win. Nie tylko piękno, ale także profesjonalizm na najwyższym poziomie. Każdy z nich wie wszystko o zakładach, kasynach i wsparciu graczy. Są uprzejmi, inteligentni, czarujący i zawsze w kontakcie. Napisz do nich w dowolnym momencie. Natychmiast odpowiedzą, pomogą, podpowiedzą, rozwiążą każde pytanie. Bez biurokracji, bez czekania, jakbyś był jedynym klientem VIP. To nie tylko wsparcie, to przyjemność towarzyska. Wyobraź sobie, że grasz i rozmawiasz z piękną, uważną dziewczyną, która jest gotowa pomóc, doradzić i po prostu rozweselić. Jest to kod promocyjny MEGAN251. Ale to nie wszystko. Tylko ten kod promocyjny daje podwójną szansę na wygraną w automatach, a także 500% do pierwszego depozytu, 250 darmowych spinów w najlepszych automatach w kasynie i uwaga! Zwiększoną szansę na wygranie drogiego samochodu. Tak, dokładnie. Na całym świecie gracze, którzy użyli kodu promocyjnego MEGAN251, wygrywają fajne samochody. To nie jest mit. To jest rzeczywistość. A teraz masz szansę. Więc po co czekać? Otwórz 1win, utwórz nowe konto i wprowadź kod promocyjny MEGAN251.